W zadaniu trzecim znowu będziemy zamieniać jednostki i mamy pierwszy przykład, czyli mamy zamienić na metry kwadratowe, mamy 15 arów. Ary i hektary, czyli nowe jednostki, które pojawiają się teraz w temacie pól, to są jednostki zawsze wyrażone w kwadratach. My tej dwójeczki tego indeksu górnego nie piszemy, bo one same w sobie wyrażają już, że są jednostką pola. I tutaj sobie napiszemy, co trzeba zapamiętać, a musimy zapamiętać, że 1 ar równa się 100 metrów kwadratowych oraz 1 hektar to będzie 10 tysięcy metrów kwadratowych. Czyli teraz zamieniamy sobie na metry kwadratowe. Mamy 15 arów, czyli 15. Wiemy, że jedno takie A to jest 100, dlatego będziemy robić 15 razy 100 metrów kwadratowych. 15 przepisuję, dopisuję 2 zera, 1500 metrów kwadratowych oraz 4 hektary to będzie 4 teraz razy 10 tysięcy metrów kwadratowych. Czwórkę przepisuję i dołożymy sobie 4 zera, 40 tysięcy metrów kwadratowych. Następnie 12 hektarów. Działamy analogicznie do poprzedniego przykładu i to będzie 120 tysięcy metrów kwadratowych. 3,5 ara to będzie 3,5 razy teraz 100, bo to są ary metry kwadratowe. W prawo przesuwam przecinek o 2 miejsca, czyli to skoczy 0, ponieważ są tutaj 2 zera, dlatego to będzie 350 metrów kwadratowych. I jeszcze jeden przykład, 1,3 hektara to się równa 1,3 razy 10 tysięcy metrów kwadratowych. Przesuniemy sobie przecinek w 4, o 4 miejsca w prawo, raz, 2, 3, 4. Czyli będziemy musieli do tej trzynastki dopisać 3 zera, bo są tam 3 jeszcze takie łódeczki, tak to nazywam, metrów kwadratowych oczywiście. I mamy odpowiedzi na wszystkie te przykłady.